Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Snow i kontynuujemy naszą przygodę w grze F E A R. Ostatnio napotkaliśmy mały problem, ponieważ po aktywacji tego przełącznika ta bateria, czy jak to nazwać, jakimś cudem nie stykała i nie uaktywniał się drugi przełącznik, ale chyba, no, no myślałem, że się zaciął, doszedłem do tego, co trzeba zrobić. Nie wiem, jakim cudem, cudem to ominąłem, ale ominąłem. Tutaj na górze mamy drugi przełącznik. Nie wiem, co on robi. Zaraz się przekonamy. No dobra. I co mi to dało? Hmm, dobra. Korzystałem, korzystałem. Dobra, zobaczymy, czy teraz może uda nam się uaktywnić. No, wchodź. Hmm. I... Chwila prawdy. A, czyli ta skrzynia blokowała dostęp do tego. A myślałem, że to musi się tutaj połączyć. Dobra, czyli sprawa rozwiązana. Teraz powinniśmy mieć otwarte drzwi w tym głównym holu. Zapewne jacyś przeciwnicy również może czyhają? Nie? Okej. Płakać nie będę. Gdzie to się szło? Tędy. I mam nadzieję, że włączyłem mikrofon. Tak, włączyłem. Od dzisiaj, znaczy nie od dzisiaj nawet, od dłuższego czasu będzie to moje zboczenie, gdyż nie chcę drugiej takiej, <clears throat> no, gdyż nie chcę drugiej takiej samej wpadki jak ostatnio. Okej, tam co... O nie! Ym, dobra, nie będziemy się bawić. Dobra, szybko pada. Kolejne. I kolejne gdzieś tam leci sobie u góry i nawet przede mną jest, a ja go nie widzę. No, niech się pasek naładuje. Dobra, tyle powinno wystarczyć. Gdzie jesteś tu? Dobra. Jeszcze chyba jedne tam było. O, gdzieś widziałem, że coś u góry błyskało. A więc albo mi się zdawało, albo już sobie poleciało. Dobra, chyba mi się zdawało. Czy tutaj coś mamy do zabrania? Nie. Halo, przeciwnicy. Zmienimy na karabin.
Tu ktoś? Nie. Jestem ciekaw, czy nasz grubasek jeszcze dycha tam. O tym zapewne się przekonamy, bo i tak będziemy musieli tam wrócić. W końcu musimy otworzyć tam te wrota, właz do tak zwanej krypty. A w kryptach wiadomo, nigdy nic miłego nie czyha na człowieka. Okej. Co my tu mamy? Eee, jakieś podajniki? Aha, oczywiście nie możemy wejść. Myślałem, że to cień jakiegoś człowieka, ale to są beczki. Dobra, będziemy mogli tam wejść, ale czy tutaj coś jest? Jest apteczka. Dobra, tam jeszcze nie byliśmy. Ale na razie idziemy tutaj. Dobra, kucaj i włazimy. Zostaw tą kratkę. A, ee, tu? Tu. Będzie się tam trzaskać cały czas. Dobra, tam nic nie ma. Dobra, teraz pytanie, co my mamy tu zrobić? Wyrzutnia rakiet nie. Pancerz chętnie. Tego otworzyć nie mogę. Te drzwi się nie otworzą. Hmm. Czy ja mam może tam zeskoczyć na dół? To jest jedyne sensowne wyjście. Chyba zleciałem, tak, o poziom za daleko, a raczej za nisko. Dobrze myślę? Dobrze myślę. Albo nie, dobrze. Okej. Gdzie są kolejni przeciwnicy? Gdzie? Możesz tu wskoczyć? Możesz. Słyszę, ale nie widzę. A wolałbym zobaczyć zawczasu. To na pewno są te wieżyczki latające. Czyli jak to tam nazwać? Dobra, kolejny przełącznik. Wow. Albo to robi taki hałas. Okej, ale przy okazji uaktywniliśmy kolejną, <clears throat> nie wiem, sekwencję. Nazwijmy to kropką. Została jeszcze jedna. E, tam u góry. Ale ja najpierw właśnie tu, na dół. Popatrzmy, czy czegoś tutaj ciekawego nie ma.
A widzę tu korytarz za korytarzem. Mógłbyś się nie zacinać, chłopie. Co my tu mamy?
You have two new messages. First message from Genevieve Aristide. Harlan, it's Genevieve. Listen, I understand your feelings, I really do. But this is no time for sentimentality. If Origin is uncovered, every single one of us will burn for it. It's time we buried the dead, don't you think?
Mm-mm.
Next message from Genevieve Aristide. Harlan, it's me again. If you want an apology, then I apologize. I was wrong. You were right. In any case, I want to be sympathetic, but the situation is urgent. I'm sending Mapes to take care of things since you seem reluctant to do what needs to be done. I hope you can find it in yourself to assist him. End of messages.
Ta pani Genevieve dość często się chyba przewijała w tych ich <clears throat> w tych wiadomościach. Nie wiem dlaczego nie potrafię się wysłowić. E, tu wracamy. Tutaj. A może tutaj coś? O! Zdrowie to zawsze się przyda. E, tu wchodzić nie mam zamiaru, ale po drodze ominęliśmy jeszcze drabinkę, z której chciałbym skorzystać. Gdzie ona była? Tu, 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 tu chyba. Tu, tu, tu. Co na górze? Co na górze? Mm, nic ciekawego. A to mnie gdzie zaprowadzi? Aha, od tej strony. No dobra. Skoro mamy tu przełącznik, cykamy i co się stanie? Okej. Mamy za zadanie dostać się do krypty. Mhm. Co, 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 co? Ścigać Wade'a? Czyli to był Wade? No w sumie tak, on... Nie dacie mi dokończyć. O nie! To nie poszło tak, jak miało iść. W sumie Wade groził, znaczy groził. Wygrażał się, o może tak, Nortonowi. A teraz Norton leży z kulką w brzuchu. Hmm. Nigdzie nie idziesz.
Pięknie. Kto jeszcze? Kto, kto, kto? Macie coś dla mnie? Nie? O wy świnie. Wy prosiaczki małe. Apteczka. Coś jeszcze? Pancerz. Tutaj nic.
Alma's still in there. She has to be. You gotta find her before A D C decides to get rid of the evidence.
Ale ja nie chcę Almy znaleźć. W dół. Tu byliśmy. Bo pamiętam taką windę. Okej. Aha, jesteśmy tutaj. Oj, muzyka mi się nie podoba ani trochę. Ani to, co widzę. Jeden szmaciarz. Wow, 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 wow. Ilu was tu jest? Pięknie. Padły? Padły. Tak? Czy ta krypta będzie otwarta?
You have to destroy this facility before he lets her out. There are four pylons. Damage the reactor cells, and you'll trigger a chain reaction. Blow the whole place to hell, where it belongs.
Aha.
If he lets Alma out, you have to stop him.
Jak dla mnie to już ją ktoś wypuścił, bo mnie nawiedzała cały czas. Oj tak, to już jest chyba koniec gry. A więc szykujemy się na ostateczne starcie. O tak, o tak.
I'm losing your signal. We may be out of contact from here on. Be careful of this Wade guy. God only knows what he's capable of.
Ja myślałem, że Wade jest po naszej stronie, ale jak widać nie za bardzo. Objawienie. Oj, jak mi się Alma objawi, to będzie ostatnia rzecz, jaką zobaczę. Wow.
Release sequence initiated.
Okej. Czy ja mam się teraz jakoś śpieszyć, czy coś? Mam nadzieję, że nie będzie tu żadnych przeciwników. Albo uciekają, albo idą mi na przywitanie. Jedno z dwóch.
O, Alma, nie. Nie. O nie.
You still don't know, do you?
Gdzie?
What you are. Why you're here.
Czy to był Wade?
What's the first thing you remember? What's your given name? Where were you born? You have no history.
Kto mi zabrał broń?
You and I were born from the same mother.
O! Spadaj, spadaj.
You must have sensed it. She cannot see in your mind, but perhaps you can see into hers. A life of waking from one nightmare, only to find herself deep in another. I will set her free.
Co wybraliście? Hmm. Czy ja mam cię zabić? W sumie od samego początku cię ścigaliśmy. Hmm. Eee, tu, tu. Wow. Ty fagasie jeden, ty. Przepraszam bardzo, gdzie się podziały moje bronie? Moje miny, granaty i tak dalej. Dlaczego zabile, zabiłeś Alice? O co tu chodzi? Czy ja mam teraz walczyć przy pomocy tylko... O, o. <laughs> Nawet nie można nimi celować. Jasny gwint, czy oni tak... Czy mogę cię tak zabić? Mogę. A ciebie tak? Dobra, spoko, przynajmniej nie muszę się z nimi męczyć. O co tu chodzi? Dlaczego oni mnie nie atakują? Z jednej strony narzekać nie będę, ale... Nie, mam mętlik. Mętlik w głowie mam.
She was a very disturbed child. Terrible, debilitating nightmares, hallucinations, hysteria. She never had a chance at a normal life. It was Disler who realized she was telepathic. He speculated that she was extremely sensitive to the negative emotions of people around her. We removed her from that chamber only twice. She was fifteen when the first prototype was born. She was supposed to be comatose, but she started screaming when we induced labor and didn't stop until the liquid filled her lungs. There are plausible scientific explanations for everything that followed, but I think it was really just a question of hatred. It is the way of men to make monsters, and it is the nature of monsters to destroy their makers.
Czyli jak rozumiem, to było o Almie. Zaleciało mi tutaj trochę klątwą, ale to tylko moje takie wrażenie. Mm. Okej, dobra, tu się robi coraz bardziej nieprzyjemnie. Czy ja mogę to aktywować? Nie. A to? To mogę.
System analysis commencing.
Dobra, na razie wyciągniemy pistolet, bo...
They want to destroy her, but I think she suffered enough.
Kto tam jest?
We put her in there two days before her eighth birthday.
Harlam?
No life signs detected.
She died six days after we pulled the plug.
Otwórz to.
Release sequence complete.
O, o.
This is how it ends.
Harlam, nie bądź szaleńcem. O, ho, ho. O. Odejdź. Odejdź. Dobra, to już wszystkim zalatuje. Klątwą, ringiem i tak dalej. Zbyt wiele z ciebie nie zostało, chłopie. Ale tak to... Tak, znowu masz wielkie stópki. Ale muszę zwrócić honor. Byłaś starsza, przybrałaś formę dziecka. No w sumie tak, dziecko. Niewinna istota. Widziałem cię. Czy ty coś dla mnie szykujesz? Pancerz. Kolejna apteczka. Czy to oznacza, że będę musiał z kimś walczyć? Jak mnie mam, muszę wejść w to coś.
Wow. Dobra. Kolejne halucynacje, ale to już nie wygląda jak halucynacja. To już nie była halucynacja, to się działo naprawdę. Dobra. W którą stronę? A, niezależnie gdzie byśmy poszli. Tak? Tak. Tu jest kolejna apteczka. Po co tyle apteczek? Alma. Dziecko, nie bój się. Ja ci nic nie zrobię. O nie. Czy to będą moi jedyni przeciwnicy? Bo jeśli tak, to trochę nudno. Ło. Skąd? Dobra. Przeładujemy. Alma, rzuć czymś, że tak powiem, solidniejszym. Nie lubię zostawiać. Ehm, dobra, tu nic. Przeładuj. Dobra. Okej. Znajdź i zniszcz komórki reaktora, sabotując wsporniki energetyczne. Jak rozumiem, to są wsporniki energetyczne. Komórki reaktora musimy znaleźć. Ale gdzie są komórki reaktora? Czy ja po prostu mam może... Nie. To by było za proste, prawda? To po prostu strzelić w to. Hmm. Tam widzę jakiś ciekawy panel. Tutaj mamy windę, a w tym kącie nic nie mamy. Tutaj klikać nie możemy, ale tutaj możemy. Dobra. I teraz z której strony coś na mnie wyskoczy? Hmm. Halo?
Mm, tutaj nie mogę. Coś jest... No, mm. Okej. Czy ja teraz mam to rozwalić? Aha. Wow, ale się ciemno zrobiło. O, shit! O, cholera. Dobra, musimy stąd uciekać. Tylko chciałbym wiedzieć... Jeszcze oni. Dobra, przeładuj. Shit. Zaraz to wszystko eksploduje nam prosto w twarz. E, na dół, do góry. Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, chyba na dół. Nie, to nie ma sensu. Tutaj. Tu nie. Aha, jeszcze ty. Okej. Dobrze, że to nie jest na czas. Bardzo się z tego cieszę. Okej. Jakby się wszystko uspokoiło. E, winda na górę, dobra. To chcę bardzo, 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 bardzo. Wynośmy się stąd. Mam nadzieję, że na zewnątrz czeka na nas jakiś ratunek. Yy, mm, przed siebie. Za mną nikogo. Spadaj, spadaj. Spadaj, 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 spadaj. Pięknie. Mm, Okej. Szybko, szybko, szybko. Coś podejrzanie cicho się zrobiło. W sumie już powinienem kończyć ten odcinek.
He's alive. I just picked up his signal. If you can hear me, get to high ground. A chopper is standing by.
O, cieszy mnie to bardzo. A, tego nie możemy? O, już możemy.
Dobra. Ja sobie tutaj zapiszę grę. Przepraszam, że w takim momencie ucinam, ale chcę, żeby te odcinki miały w miarę taką samą długość. Tak więc, co się stanie w następnym odcinku? No i to <laughs> przekonamy się dopiero w następnym odcinku i to właśnie zabrzmiało całkowicie bez sensu. Ale następny odcinek to już na pewno będzie finał, podsumowanie tego wszystkiego. Wiemy, że ten cały kompleks może w każdej chwili wylecieć w powietrze. Tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie i zapraszam na wielki finał. Trzymajcie się. Na razie.